Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału jeszcze, uczyń to proszę czym prędzej. Tam na dole jest taki dzwoneczek, który możemy nacisnąć, żebyś częściej mógł, mogła oglądać moje filmy. Zależy mi na każdym subskrybencie. Niedawno co dopiero strzelił tysiączek. Moim następnym celem jest dziesięć tysięcy. Niestety to już pewnie nie potrwa tak krótko jak, jak do tej pory, ten tysiąc. Witam Cię serdecznie kolejnej soboty. Dziś kontynuacja jednej z poprzednich lekcji, czyli sekwencje na jednej strunie. Co kreatywnego możemy wymyślić, grając tylko trzy dźwięki na jednej strunie? I poprzednia lekcja dotyczyła szesnastek, tak? Czyli było ta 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 ta. A w dzisiejszej lekcji sobie omówimy triole, tak? Czyli kombinacje trójkowe. Pa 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 pa. No i skoro mamy do dyspozycji tylko, jak na razie, tak? Piąty, siódmy i ósmy próg, czyli dźwięki A B C w gamie A-moll, w jaki najprostszy sposób możemy zagrać je? Po prostu od lewej do prawej, tak? Czyli od najniższego do najwyższego. Piąty, siódmy, ósmy. I znów chciałbym, żebyśmy zaaplikowali tą procedurę ćwiczenia, którą w tym poprzednim odcinku omówiłem. Czyli gramy trzy dźwięki i później kończymy następnym i czekamy. Jeżeli już nam wychodzi, czyli ta przerwa jest potrzebna, żeby poluzować i przygotować się do następnej sekwencji, tak? Jeżeli nam wychodzi już pojedynczo, no to możemy podwójnie ją zagrać, tak? Czyli ok? Jeżeli wychodzi, to potrójnie. No i ostatecznie już, jeżeli wychodzi w tym tempie, no to w ogóle bez przerwy. Ja odpalę teraz y, automat perkusyjny, tempo sto dwadzieścia. Mam nadzieję, że będzie w sam raz. Czyli jak to musimy te triole policzyć? Tak jest. Pa, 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 pa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No. No i spróbujmy. Na razie pojedynczo. Wychodzi. To teraz dwie triole i I skończę na następnym dźwięku, zaczynającym następną sekwencję. Two, three, four. Jest ok. To teraz zagram trzy te sekwencje i dopiero na cztery sobie odpocznę, tak? One, two, three, four. Jest ok, wychodzi. No to teraz spróbujmy bez przerwy, tak? Czyli non-stop będziemy grali tą kombinację. Dwa, trzy, cztery. W tym tempie wychodzi akurat, więc to nie jest kłopotem. Jakie następne kombinacje z tych tylko składające się trzech dźwięków możemy wydobyć? No zaczęliśmy od piątego, tak? I zagraliśmy piąty, siódmy, ósmy. Możemy zagrać również kombinacje, które ja nie lubię znowu. Ale nie lubię to znaczy, czyli nie umiem jej zagrać szybko, niestety. Piąty, ósmy, siódmy. Spróbujmy z automatem, zobaczymy, jak pójdzie. One, two, three i... A jakoś wychodzi w miarę. Dobrze. Następną. Weźmy teraz od skrajnego dźwięku, czyli od dźwięku C i zagrajmy dwa pozostałe w dół, tak? Czyli będzie i znowu wychodzi, to teraz podwójnie zagrajmy, tak? Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Wszystko ładnie, zgrabnie. No to spróbujmy teraz trzy kombinacje. Wychodzi. No to teraz bez przerwy. Też jest ok. To znaczy, że ustawiłem zbyt wolne tempo.
Teraz kombinacja pod tytułem ósmy, piąty, siódmy, ok? Polecam ćwiczyć to z metronomem, bo ostatecznie kombinacja ósmy, piąty, siódmy może Wam się zlać z kombinacją piąty, siódmy, ósmy. One inaczej brzmią po prostu do, do podkładu, jak gramy rytm. Spróbujmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jakoś poszło. Czyli podsumujmy, ile może być. Być może, że... Aha, jeszcze moglibyśmy od siódmego palca zacząć. Trudno. Już sama myśl o tym, ale możecie spróbować. Siódmy, ósmy, piąty albo siódmy, piąty, ósmy. Czyli możemy zagrać tak. Piąty, siódmy, ósmy, piąty, ósmy, siódmy, ósmy, siódmy, piąty albo ósmy, piąty, siódmy. No albo te kombinacje, o których dzisiaj łaskawie je pominę, bo są dla mnie super trudne, czyli siódmy, piąty, ósmy albo siódmy, ósmy, piąty. I oczywiście w tym tempie, tu jest tempo sto dwadzieścia, te kombinacje szału nie robią. Ale uwierzcie mi, jak zaczniecie to zagrać, spróbujecie to zagrać w tempie sto osiemdziesiąt albo ponad dwieście nawet, to wtedy zaczynają się kłopoty, ale też i fajne ich brzmienie. I teraz co do sposobu ćwiczeń. Yy, tak jak w lekcji poprzedniej o szesnastkowych sekwencjach mówiłem, możemy sobie dowolnie urozmaicać to ćwiczenie. Nie jesteśmy przyspawani do piątego, siódmego i ósmego progu. Możemy tą kombinację sobie na przykład przenosić w górę gryfu na jednej strunie, tak? Przypominam tym, co nie wiedzą. Yy, Gama A-moll to są dźwięki A, B, C, D, E, F, G, A. No i później tam znowu jest B, C, D i E akurat w tej gitarze. Czyli piąty, siódmy, ósmy, dziesiąty, dwunasty, trzynasty, piętnasty, siedemnasty próg. Powiedzmy, że dotąd dojadę. Może jeszcze wyżej. Czyli zobacz, jak ta kombinacja może teraz zabrzmieć. Zostawmy na razie to tempo, a ja będę podjeżdżał co, co dwie lub co cztery frazy do coraz wyższych pozycji na gryfie.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest jeden ze sposobów. Jesteśmy w gamie i poruszamy się na jednej strunie, albo bierzemy nasz ulubiony sposób grania, tak? Jeden z moich ulubionych, czyli three notes per string i w ramach danej pozycji gramy to, tą kombinację na każdej ze strun, czyli co jeszcze możemy dodać, żeby to troszeczkę nam utrudniło ćwiczenie, ale i zabrzmiało inaczej. Otóż zobacz. Możemy spróbować na przykład zagrać tą kombinację osiem, siedem, pięć, a później osiem, pięć, siedem, tak? No, już nie, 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 nie wchodzi do łapki. A dlaczego teraz? Aha, bo ja wolę na odwrót zaczynać, tak? Tak, jakoś lepiej mi wychodzi osiem, pięć, siedem, osiem, siedem, pięć. I znowu zobacz, jak to może zabrzmieć w kontekście. Ok? I znowu możemy spacerować w górę gryfu, w dół, na którejkolwiek ze strun. Ja to ćwiczenie wykonuję na chudej, ale możemy na każdej ze strun, tak? Oj, coś nie pykło, ale nic nie szkodzi. Od tego jesteśmy, żeby ćwiczyć. Oczywiście to może być jakakolwiek inna kombinacja. Na przykład pięć, siedem, osiem, pięć, osiem, siedem.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek sprawił Ci chociaż trochę kłopotu, chociaż nie jest moją ideą, żeby to było kłopotem, ale, ale zawsze tak jest, że na pewnym etapie, czy przy pewnym tempie te kłopoty się zaczynają. Ja tutaj zagrałem w tempie spacerowym, sto dwadzieścia to umówmy się, to, to, to nie jest nic specjalnego. Znowu zaczyna się jazda od stu osiemdziesięciu. Może spróbuję na zakończenie zagrać jakiś fragment nieco szybciej, ale nie wiem, czy się uda. Jeżeli nie, to proszę o wybaczenie, to znaczy, że muszę to doćwiczyć. Tyle. Zapraszam Cię do komentowania, lajkowania. Jeżeli... Pisz w komentarzu, jeżeli coś jest niezrozumiałe, albo tempo, w którym dajesz radę wykonać to ćwiczenie. Jestem bardzo ciekaw, jak Wam wychodzi. No a ja teraz spróbuję zagrać to w jakimś wyższym tempie. Zobaczymy, jak bardzo sobie zaszkodzę. Tempo sto sześćdziesiąt. Zobaczymy. Czyli ta, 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 ta. Powinno być bez kłopotów. Jest ok. Zobaczmy wyżej w takim razie, tak? sto osiemdziesiąt. One, two, three, four. No to już są babole. Czyli to jest tempo moje takie, przy którym powinienem posiedzieć nieco więcej czasu, żeby, żeby wyszło. Dziękuję. Tyle na dziś. Cześć. Do następnej soboty.